To jest bardzo potrzebny projekt i tak naprawdę z wielu względów. Oczywiście tych zdrowotnych, oczywiście tych y, dotyczących solidarności międzypokoleniowej, ale tak naprawdę ten projekt to jest też odczarowywanie tego dojrzewania, tego starzenia się, pokazywanie, że bycie coraz starszym to nie znaczy bycie człowiekiem nieaktywnym, który tylko wymaga pomocy i wsparcia innych osób. To również potrzeba przestrzeni, w której osoby w tym starszym wieku chcą być aktywne, potrafią dać z siebie, od siebie bardzo dużo dla tego młodszego pokolenia, a więc to jest projekt tak naprawdę, który łączy pokolenia. Ja mówię, że to jest sport, który łączy różne pokolenia, tych młodszych z tymi starszymi. Dostrzegam w tym projekcie takie holistyczne podejście, które jest optymalne, jeśli chodzi o utrzymanie, utrzymanie swojego stanu zdrowia w jak najlepszej kondycji. Właśnie to, że są elementy edukacyjne, bo trzeba mieć trochę wiedzy, trzeba będzie odpowiadać na pytania, trzeba będzie mieć tę różną aktywność też. Te konkurencje są tak naprawdę też uszyte na miarę możliwości i potrzeb, a więc nie ma tak naprawdę, znaczy na pewno każdy znajdzie taką konkurencję dla siebie, z którą sobie nie tylko poradzi, ale która też w nim wyzwoli taki, taką nutę rywalizacji. Więc to jest, kiedy tak przyglądałam się prezentacji właśnie tego projektu, to widzę, że on jest pod każdym względem dobrze przygotowany. I jeśli chodzi o ten wsad merytoryczny i również jeśli chodzi o takie organizacyjne podejście, bo projekt będzie realizowany w całej Polsce, w każdym mieście wojewódzkim, co myślę jest najlepszym początkiem, żeby schodził niżej do poszczególnych powiatów czy nawet gmin.